Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmiku przerobimy sobie dzielniki całkowite danej liczby. No i już w dziale o liczbach naturalnych powiedzieliśmy sobie na temat dzielników, ale tutaj trochę rozszerzymy ten temat. No i gdybyśmy mieli chociażby liczbę trzydzieści sześć, to możemy po kolei wypisywać dzielniki, jakie przyjdą nam do głowy, na przykład dwa, trzy, sześć, dwanaście i tak dalej. No ale w przypadku wielu liczb jest duże ryzyko na to, że coś zapomnimy. Po prostu ominiemy jakąś liczbę i niestety zawalimy całe zadanie. Dlatego ja polecam wypisywać sobie to po kolei jako pary i wtedy na pewno wypiszecie wszystkie dzielniki. Już pokazuję, o co chodzi. No bo tak, trzydzieści sześć to jest jeden razy trzydzieści sześć, ale to jest też dwa razy osiemnaście, trzy razy dwanaście, cztery razy dziewięć. No pięć to nie będzie, bo przez pięć się nie dzieli, więc następne jest sześć razy sześć. No i w, w odcinku o liczbach naturalnych wspomniałem, że nie musimy iść dalej niż pierwiastek z tej liczby, z której szukamy dzielniki. Pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest sześć, więc na tym możemy skończyć. A zatem wszystkie dzielniki naturalne to jest po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, dziewięć, dwanaście, osiemnaście i trzydzieści sześć. Ale ten temat dotyczy dzielników całkowitych. I w zasadzie jedyne, co trzeba zrobić, to jeszcze przepisać te wszystkie liczby, ale z minusem. Więc dzielnikiem trzydziestki szóstki całkowitym będzie też minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus sześć, minus dziewięć, minus dwanaście, minus osiemnaście i minus trzydzieści sześć. A zatem w zasadzie wykonujemy tę samą pracę, którą robiliśmy szukając dzielników naturalnych, ale po prostu jeszcze raz przepisujemy je, tylko że z minusem. Zobaczmy teraz liczbę minus dwadzieścia cztery. No i tak, moglibyśmy wypisywać sobie po kolei te dzielniki, biorąc pod uwagę minus. Ale ja polecam skupić się na samej wartości tej liczby, czyli właśnie na tej dwudziestej czwórce bez minusa. No i gdybyśmy wypisywali po kolei, to mamy jeden razy dwadzieścia cztery, dwa razy dwanaście, trzy razy osiem, cztery razy sześć, no i już dalej nie musimy wypisywać. Więc na pewno dzielnikami będzie jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, osiem, dwanaście i dwadzieścia cztery. No ale podobnie jak w poprzednim przykładzie, będą to też te same liczby, tylko że z minusem, czyli minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus sześć, minus osiem, minus dwanaście i minus dwadzieścia cztery.
I teraz krótko, dlaczego tak jest? Mówiliśmy sobie o tym, że coś jest dzielnikiem drugiej liczby, jeżeli dzielenie daje nam znowu liczbę naturalną. Czyli na przykład czterdzieści osiem na cztery to jest dwanaście, więc cztery jest naturalnym dzielnikiem czterdziestu ośmiu. Ale czterdzieści osiem dzieli się też na minus cztery. Daje nam to minus dwanaście i w tym przypadku jest to po prostu dzielnik całkowity, bo daje nam liczbę całkowitą. Minus dwanaście to też jest liczba całkowita, więc nie ma tutaj żadnego problemu. A teraz przejdźmy do wielokrotności. No i tutaj tak, jakbyśmy wzięli chociażby liczbę dwa, no to kolejne wielokrotności dwójki to jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i tak dalej. No bo cztery to jest dwa razy dwa, sześć to jest dwa razy trzy, osiem to dwa razy cztery, dziesięć to dwa razy pięć. No i tak można byłoby wypisywać i wypisywać. Ale jeżeli mówimy o całkowitych wielokrotnościach, to możemy też pójść w drugą stronę, czyli nie jeden razy dwa, dwa razy dwa, trzy razy dwa i tak dalej, ale zrobić minus dwa, minus cztery, minus sześć, minus osiem, no bo to jest właśnie minus jeden razy dwa, minus dwa razy dwa, minus trzy razy dwa, minus cztery razy dwa, więc tutaj wielokrotności całkowite są o tyle szerszym tematem w porównaniu do naturalnych, że jeszcze mamy ujemne liczby. Inny przykład to chociażby minus sześć. Wielokrotności minus szóstki to jest minus dwanaście, minus osiemnaście, minus dwadzieścia cztery, no ale też dodatnie sześć, dwanaście, osiemnaście i dwadzieścia cztery. I może na pierwszy rzut oka nie wydaje się to jakieś super przydatne, ani te dzielniki, ani wielokrotności, ale bardzo często świadomość tego, co jest wielokrotnością albo dzielnikiem, po pierwsze skrócić, a po drugie e, chociażby znaleźć jakiś mały wspólny mianownik, dlatego warto jest to wiedzieć. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.